Cześć, nazywam się Marcin Janicki, chociaż większość z Was pewnie zna mnie jako Vincent z YouTube'a. Aktualnie kręcę się w okolicach Elbląga i dlatego w ramach kulturalnego stypendium miasta Elbląga nakręciłem kilka filmów o elbląskich rzemieślnikach. No i dziś i przez następne kilka dni będę je publikował. Mój pierwotny plan był taki, że nagram starszych rzemieślników, w sensie starszych ludzi, no bo jest coś takiego magicznego w człowieku, który całe życie zadedykował nauce, poświęcił się jednej rzeczy. No ale życie zweryfikowało mój plan. Okazało się, że starsi ludzie wcale nie są chętni, żeby występować przed kamerą, a odwiedziłem ich ponad 20. Nie są chętni z różnych powodów. No dlatego w kolejnych odcinkach zobaczycie również młodszych elbląskich rzemieślników niż pierwotnie zamierzałem pokazać. Tym bardziej cieszę się, że udało mi się namówić na rozmowę pana Henryka Brange, który jest pierwszym elbląskim powojennym zegarmistrzem, oraz jego syna, pana Dariusza, który przejmuje pałeczkę po tacie. Zapraszam do obejrzenia kilku ujęć Elbląga i do wysłuchania rozmowy.
Remember Friday nights after your summer class. I love the way you drive back home, not too fast. That's when I'd kill the lights, watch from the cul-de-sac. You are so pretty that it feels like I am going mad. Remember Valentine's, the cards that went unsigned, the kid that stands outside your world and wonders why you don't know I'm alive. Watching you pass me by, you cannot see me, but I tried, I tried, I tried, I tried, and in the end you'll see. You will remember me. I will make you in the end you'll see. You will remember me. In the end you'll see me.
I held my breath for you. My face is turning red. My lips are turning blue.
Dlaczego tyle kosztuje na przykład jakiś zegarek czy coś. Chodzi też o precyzję wykonania, o ilość części, no i wiele innych czynników wpływa właśnie na cenę zegarków, mechanicznych szczególnie. Marka to jest jedno, dwa, skomplikowana budowa tego zegarka, ilość części, no i wiele jest też przy już takich naprawdę bardzo, bardzo drogich, no to są tam części ręcznie robione, czy tam szlifowane ręcznie i tak dalej, nie? No to wpływa, tylko to są już takie naprawdę z wysokiej półki. No ale chodzi też właśnie o precyzję wykonania.
To co?
To miernik tam do sprawdzania baterii to już takie bardziej do tych nowoczesnych <laughs> rzeczy. No właśnie to też ten molet jest po to, to nie żeby do czegoś służyło, tylko ładnie wygląda, podnosi taki prestiż. Często właśnie firmy te bardziej luksusowe robią właśnie na tych płytach, robią właśnie takie molety, żeby to bardziej elegancko wyglądało. Tak, to jest do zamykania zegarków urządzenie. Tak, to jest znowuż urządzenie do regulacji mechanicznych zegarków oczywiście. To jest czyszczarka do zegarków, a tam urządzenie do sprawdzania chodu. Jak się uruchamia, zakłada zegarek, uruchamia i to tak jakby odzwierciedla chód na ręku.
Tak?
Tokarka zegarmistrzowska już wysłużona, ale spełnia swoje zadanie. Szlifierka też się przydaje. To jest też czyszczarka wibracyjna. To rzadko w tej chwili już używana. No i tutaj też do zamykania, a tu jest do otwierania zegarków takich zakręcanych.
Jak to się stało, że pan w Elblągu?
O,
I kiedy?
służbowo w zasadzie przyszedłem po wojsku, właśnie przyszedłem na 2 tygodnie do Elbląga. Dyrektor, tak, bo do Poznania dyrekcja była w Poznaniu i przyszedłem na 2 tygodnie do Elbląga. Trochę się przeciągnęło.
Kiedy?
Do dnia dzisiejszego, 59 rok. Tak, 59 rok. 23 listopada, pamiętam jak dzisiaj, prawda, tak rozpocząłem pracę.
Tak.
I też tego mój dyrektor powiedział, bo w Poznaniu dyrekcja była, mówi, no panie Henryku, mówi, na 2 tygodnie to pan tak jest po wojsku, to pan jest samotny, wolny. Na 2 tygodnie przeciągnęło się trochę. Do dnia dzisiejszego.
Tak.
Tak, tak było.
Tak to znam z opowiadań właśnie, tak to wyglądało. <laughs>
O pracy było, no, początkowo było trudno w zasadzie, żeby gdzieś w Elblągu nic nie było, bo byli dwaj panowie, bo ojciec z synem jakoś był, ale to coś, to przestępstwo jakieś nastąpiło i coś ich tam zamknęli, coś, no nie, nie było. I od tego 59 roku przyszedłem, to regularnie cały czas byliśmy, jesteśmy, urodził się w międzyczasie syn, ożeniłem się, syn się urodził, wyrósł i przejął pałeczkę.
Tak, i tak się ciągnie.
A czego się jakby zaczęło? Bo u pana, no to wiem, no to tata, tak?
Tak.
A jak to się stało, że zainteresował się pan tą dziedziną?
No, to od dziecka.
Tak?
Od dziecka, tak. Ja już podglądałem najpierw zakłady zegarmistrzowskie. Bo z Tczewa pochodzę i stamtąd rozpocząłem początki i tam się zaczęła nauka i ukończyłem to, co możliwe w kraju i za granicą.
A w jakim wieku? W sensie ile pan lat miał?
Znaczy ja po szkole podstawowej tu przyszedłem jako uczeń. Tam kończyłem najpierw to zawodówkę, bo taka to była kolej rzeczy.
Tak, tak.
I tu jako uczeń terminowałem. <laughs> Następnie tam
No.
szkoła średnia i tak dalej. No i później to już przyszedłem jako pracownik, najpierw jubilera, a później właśnie jako tam tato już zrobił jako przy zmianach lat 90. jako zakład prywatny to powstało.
Tak, takie były początki i tak w zasadzie, no.
Bo to, żeby być, trzeba być jakby uzdolnionym manualnie, tak? Żeby to wykonywać.
No, praca jest precyzyjna, tak.
To co było najpierw? Trzeba być najpierw uzdolnionym manualnie, żeby móc to wykonywać, czy nie wiem, czy się nabywa takiej...
To znaczy, no wiadomo, no jak we wszystkim, praktyka robi swoje też, nie? No ale jakieś tam zdolności trzeba mieć manualne, bo jednak są to drobne, drobne rzeczy, drobne elementy, praca precyzyjna i no, a reszta no to z czasem przychodzi, no wiadomo, jak w każdej innej dziedzinie. No i też trzeba to no, jednak lubić. <laughs> Ja też, tak jak tato mówił, że podglądał, że tak powiem, swoich tam gdzieś chodził w Tczewie, no ja to jednak od dziecka miałem, bo byłem mały i też tam przychodziłem do pracy, jeszcze pracował do 1 maja w jubilerze i to tam przychodziłem, patrzyłem, jak tam siedziało mnóstwo zegarmistrzów, którzy Mieli dużo pracy i mnie to też pociągało. No i później tak już się potoczyło dalej.
Czy jest różnica w ilości? Czy kiedyś więcej naprawiano zegarków? Czy
Zdecydowanie więcej. Zdecydowanie więcej. Ludzie mieli też, powiedzmy, w tych latach tam, jak ja pamiętam, 80., 90., dużo było zegarków nakręcanych, mechanicznych w produkcji radzieckiej, czy tam NRD-owskiej, coś takiego. No i wiadomo, że one też częściej się psuły. No i ludzie tego typu mieli zegarki, które wiele lat nosili. Później nastała era zegarków kwarcowych, które mniej trzeba było naprawiać, mniej czasu też poświęcać. No i też takich dużo było tanich zegarków, które tam powiedzmy, no, nie nadawały się do naprawy. Nie? Także najwięcej właśnie kiedyś tutaj w tym zakładzie siedziało prawie 10 zegarmistrzów, którzy mieli naprawdę co robić, tak.
No właśnie.
10?
12 nawet, tak.
Tak. Siedziało, tu wszystkie stoły były zajęte. I nie nudzili się. <laughs> Także jak widać, pozmieniało się troszeczkę.
Tym, że obsługiwaliśmy jeszcze Malbork, Tczew, prawda, po drodze Pasłęk, te okoliczne wszystkie miejscowości to były obsługiwane przez nas, prawda, ta główna baza była tutaj na Gwiezdnej właśnie.
Wow, a to się nie spodziewałem, że taki to był potężny ten.
Tak.
No nie, nie.
I dzisiaj ciężko to sobie wyobrazić, nie? No ale tak jak mówię właśnie, tato też powiedział, że to z okolic też ludzie przyjeżdżali, no bo to był taki punkt właśnie wtedy jubilera i ludzie tutaj, i były zegarki i takie, no, starsze już używane, ale też było dużo takich na gwarancji, które też tu wykonywaliśmy, no bo jubiler też miał tam prawie monopol wtedy na sprzedaż nowych zegarków w swoich sklepach, no i my później też naprawialiśmy.
Prawda, no. Tak,
No ale tak jak mówiłem wcześniej, że lubiły się psuć. <laughs>
I po jakim czasie pan rozwinął tak do tych 12?
wow.
Kiedy to się rozwinęło?
No to tak sukcesywnie. Sam zacząłem w Elblągu w zasadzie, bo nie było nikogo zupełnie. I sam rozpocząłem, później tak było dwóch, było za dużo pracy, no to trzech. To było za dużo, za ciężko mi było. Czterech, pięciu i tak tu było pełno w zasadzie. Jeszcze miałem, prawda, Malbork przed sobą i Tczew tam dojeżdżałem, prawda, raz w tygodniu.
Jeszcze do Olsztyna co jakiś czas jeździłeś.
Do Olsztyna, tak, jeszcze raz w tygodniu do Olsztyna się jechało. Też usługi też zegarmistrzowskie przyjmowałem, naprawialiśmy tutaj na miejscu i się wywoziło z powrotem. Także ruch był odpowiedni, no i dobrze zorganizowany. A raczej, że względnie, raczej myślę, że nawet dobrze, to do dnia dzisiejszego istniejemy.
Pytanie o jakby, czy pan ma jakieś dzieci, które są zainteresowane?
Znaczy, no, mam dwie córki, z tym, że starsza córka no, nie tyle co przejmuje naprawę, co nie poszła w tą stronę, co bardziej właśnie w handel i tutaj też częściowo już tak No, prowadzi, można powiedzieć, już sprzedaż też, nie, tego, ale naprawa, no niestety nie. Bardziej właśnie tak jak mówiliśmy wcześniej, zanika to powoli, nie? Jest mniejsza ilość do naprawy. Aczkolwiek jako też będą się broniły zegarki takie mechaniczne i no, skoro będzie się sprzedawało je, no to też trzeba będzie naprawiać. Ale to już są no, lepsze jakościowo zegarki niż były kiedyś.
Tak bym się też spodziewał, nie? Że kiedyś to nie było takich dobrych, znaczy takich drogich, nie?
Tak, no znaczy no dawno no to były jakieś tam jako luksus był traktowany zegarek, no ale później też te właśnie te radzieckie, no to były bardzo dostępne i no fakt, że każdy też chciał, żeby on jak najdłużej chodził. Dzisiaj no jak ktoś już się decyduje na mechaniczny, taki naprawdę markowy zegarek, no to jest droga rzecz, no ale też trzeba go później konserwować, trzeba go później naprawić i no ktoś to musi zrobić.
A ja chyba tu pamiętam, jak tutaj mój dziadek przychodził. Jak ja byłem malutki, to bo tutaj mieszkał naprzeciwko lodowiska
Na Gwiezdnej.
No.
i tutaj dziadek mi przychodził.
No tak, bo to miejsce jest od lat 70.
A tak jak wybudowali pawilon, prawda, to jesteśmy od początku tutaj, pierwsi lokatorzy w zasadzie.
tutaj, nie?
No. Tak, tylko czas minął w zasadzie, nie wiadomo kiedy, ale było.
I naprawia pan jeszcze?
No, przekazałem w zasadzie już barki, a nie.
Ale stara się, zawsze jest od kogo podejrzeć.
Tak?
Tak.
Jeszcze się pan coś uczy od taty?
Zawsze. No, cały czas coś tam zawsze można się dowiedzieć i zobaczyć. No jednak dużo więcej doświadczenia ode mnie. W innych czasach zaczynał, inaczej to wyglądało.
A czemu szwajcarskie zegarki są najdroższe i takie
No już to tradycja od początku, zawsze tam gdzieś od tych lat 1830., 40. Gdzieś to tam u nich się mocno, mocno zawiązało i do dzisiaj trzyma. Był taki czas w latach 70., że Japonia, wchodząc z zegarkami kwarcowymi, starała się tam wyprzeć to i zdominować rynek, ale Szwajcarzy, wprowadzając tam najpierw zegarek kwarcowy Swatch i no, jakoś to zaczęło się odbudowywać u nich i obronili się. No i do dzisiaj, no dzisiaj przodują na rynku zegarkowym i właśnie w zegarkach takich powszechnych i luksusowych.
Tak, byli dobrzy i są dobrzy w zasadzie. No to jakby nie było, to dobro, zawsze szwajcarski zegarek był szwajcarski.
No i można powiedzieć, tak się świat trochę podzielił. Szwajcaria jako zegarki dużo, takie luksusowe, mechaniczne, no i Japonia jako takie zegarki bardziej masowe i kwarcowe, ale bardzo dobrze zrobione technologii właśnie rozwinięte typu Casio czy Citizen.
I jakie pan sprzedaje? Te i te.
Te i te. <laughs> No ale to można powiedzieć tak jak z samochodami. Jedni lubią samochody niemieckie, inni japońskie. Tutaj jest powiedzmy zegarki, ktoś lubi szwajcarskie, inni lubią japońskie, żeby właśnie było tam dużo elektroniki, dużo jakichś tam nowinek technicznych i tak dalej. Gdzie to jest w japońskich zegarkach, natomiast Szwajcarzy bardziej klasycznie, ale ta solidność u nich cały czas zostaje. Historia i praca robi swoje, że tak to wygląda. No staramy się, żeby to dalej się jakoś tam ciągnęło, rozwijało.
Tak, tutaj się
Mimo różnych przeciwności, ale jakoś na razie dajemy radę. No to właśnie też, jak to mówił, przybywało tutaj pracowników, no bo miasto też się rozrastało wówczas, nie? Miasto bardzo, bardzo, no można powiedzieć, prężnie się rozwijało.
No tak, też.
No w związku z tym były też potrzeby, zapotrzebowanie na różnego rodzaju usługi. Między innymi właśnie na naprawę zegarków.
Bo ja...
To znaczy, jeżeli chodzi o urodę miasta, to na pewno to przybywa, nie? To trzeba powiedzieć, że wygląda ładnie. Natomiast chyba ilość mieszkańców trochę się kurczy i niestety, no, też ma bliskość Trójmiasta, ma swoje plusy i minusy. No ale tego to nie przeskoczymy niestety. Ciekawe, no coś miał ciekawą historię Elbląg, nie? I już nie mówiąc o fajnej starówce przedwojennej. Chociaż no to będę ta, która się w tej chwili odbudowuje, podoba mi się styl, w jakim odbudowują. Nie musi być 100% tego, co było kiedyś. Jest jakaś zachowana forma, a że są niektóre nowoczesne, okej, mi to odpowiada akurat.
Ale...
No mi to właśnie nabiera jakiegoś też kolorytu, bo po drugiej właśnie stronie mamy tam mostową, gdzie są te pierwsze te jakieś te kamienice odbudowane, już takie zachowane praktycznie w 100%, co było kiedyś, a no to jest tak, to jest kamienica, ale w nowym stylu i fajnie to wygląda. No i widać, że tam się sukcesywnie zabudowuje ta nasza starówka, nie?
Tak, teraz jest ten.
I my też inaczej trochę na nią patrzymy, bo my tak patrzymy, a porównujemy do Gdańska, no to już daleko. Ale przyjeżdżają ludzie z innych miast i mówią, piękną starówkę macie. No.
Tak, no, to może nie duża, ale bardzo ładna.
Dokładnie. No i
Jest, tak jest.
A kiedyś jak wyglądała starówka? Jak pan?
o.
O, no jak ja przyszedłem, to nie, to ulica jedna była Zamkowa, w której nająłem pokoik i mieszkałem tam no, przez 3 lata prawie.
<laughs>
Tak, także no ale to kupa gruzów, to było nie ten Elbląg w zasadzie, to były wczesne lata, był 59 rok, także to było, nie tak wyglądał Elbląg, no, nie tak wyglądał.
Gruzy wszędzie.
Gruzy, tak, straszne ilości.
Można powiedzieć, że jeszcze było czuć wojnę, nie?
Tak, to jest jeszcze, no, początki były trudne, ale mój Boże, no.
Wtedy.
Człowiek był młody i co miał do stracenia nic w zasadzie, tam miałem w drzewie, no, perspektyw nie tyle, co tutaj. Przyszło się tego, jak się zaczęło, to się już zaczęło rozkręcać, rozkręcać, doszło do tego, co jest. No. Tak, także miło, miło i przyjemnie to się i wspomina, i coś się zrobiło po prostu, okazało się to.
No, tak, no to już trochę historii miasta też jest tu. <laughs>
Tak, na pewno, na pewno. No to wszystko ten.
No, tak, to jest.
Tak.
Pan ma też jakieś inne jeszcze, tak? Jakby oprócz tego miejsca tutaj na Gwiezdnej?
Sklep przy Hetmańskiej, gdzie tam głównie jest sprzedaż zegarków i drobne usługi oraz mamy stoisko w Centrum Handlowym Ogrody i tam prowadzimy też sprzedaż zegarków.
Ale zegarmistrz tylko jako tak.
Znaczy tu, jako tu, no tam te jakieś drobne, drobne usługi też wykonujemy. A jeżeli trzeba, to tam się przyjmuje i tutaj do bazy, gdzie robimy naprawy.
A w ogrodach jest jeszcze jakiś sprzedaż zegarków, czy tylko pana?
O nie, jest dużo.
To ten jest od pana, czy nie?
<laughs> Nie.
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 <laughs>
<laughs> Nie. Zauważyłem od razu, tak. To już takie zboczenie zawodowe, że się patrzy, co kto nosi na ręku, jak wygląda i tak dalej. No nie, konkurencja jest duża. No. Zresztą jak w wielu dziedzinach. Tak to wygląda.
I held my breath for you. My face is turning red. My lips are turning blue. Remember what I said. Remember all my love. Remember every step. Remember leather gloves and screaming off your pretty head.